Kolejnych czworo nauczycieli odebrało akty nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Uroczystość odbyła się w sali Urzędu Miejskiego w Drobinie. Akty wręczył burmistrz miasta i gminy Drobin wspólnie z kierownikiem referatu oświaty.
Awans na stopień nauczyciela mianowanego, który wymaga wiele wysiłku, wiele pracy, na pewno będzie skutkował w ten sposób, że nauczyciel wykształcony, który posiada wyższy stopień awansu zawodowego, będzie bardziej, lepiej przekazywał swoją wiedzę uczniom, młodzieży w danej szkole.
Jak przyznają nauczyciele, awans zawodowy pozwoli im rozwijać się, co będzie z korzyścią dla uczniów.
Ułatwi podejmowanie dalszych działań. E, Zmieni to też to, że e, można będzie podejmować kolejne e, zadania, e, już ubiegając się o kolejny stopień awansu. No i też e, zmieni to, że będziemy e, dostawać wyższe wynagrodzenie.
Cały czas e, staram się e, poszerzać swój e, wachlarz e, i zakres umiejętności. Także myślę, że na tym się nie zakończy. Po prostu cały czas staram się zdobywać nowe kwalifikacje i, i uczyć się także.
To bardzo ważne, że kadra pedagogiczna jest coraz bardziej kreatywna i wykształcona.
Są to nauczyciele bardzo kreatywni, którzy świetnie zaprezentowali się podczas komisji egzaminacyjnej. Także na pewno ta praca ich wpłynie w bardzo pozytywny sposób na edukację dzieci i młodzieży.
Podczas uroczystości nauczyciele złożyli ślubowanie następującej roty. Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela wychowawcy i opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Nowy rok szkolny w miejsko-gminnym przedszkolu w Drobinie rozpocznie kolejna grupa dzieci. Zainteresowanie placówką jest tak duże, że postanowiono utworzyć dodatkową grupę dla dzieci cztero-pięcioletnich. Z myślą o ich potrzebach przystosowano pomieszczenia po gabinecie rehabilitacyjnym.
Mamy takie pomieszczenie, które jest jeszcze w trakcie remontu i które w najbliższych dniach będzie oddane do użytku. Jest to grupa dwudziestu dzieci. Doszedłem do wniosku, że jest konieczność, żeby właśnie tą następną grupę utworzyć i tymi dziećmi się zaopiekować.
Nowy rok szkolny w tej placówce rozpocznie sto czterdzieści dzieci.
Kościół w Łęgu Probostwie ma ponad sześćset lat. To ważne miejsce dla mieszkańców, ale wymagające pracy, nakładów finansowych na utrzymanie go w dobrym stanie. Udało się pozyskać dofinansowanie z rządowego programu inwestycji strategicznych i wkrótce rozpoczną się prace.
Te środki, to jest w kwocie dziewięćset, prawie milion złotych, zostaną prze-, przeznaczone na rewitalizację ściany kościoła od strony prezbiterium. Ksiądz proboszcz doszedł do wniosku, że tą inwestycję należy podzielić na etapy. W związku z powyższym podzieliliśmy to na pierwszy etap i to jest kwota właśnie przypuszczalnie około jednego miliona złotych. To jest kwota dziewięćdziesiąt osiem procent dofinansowania, dwa procent będzie ze środków księdza tutaj proboszcza.
Jak zaznacza proboszcz parafii świętej Katarzyny w Łęgu, pracy przy kościele jest dużo. Dotychczas udało się wyremontować między innymi część dachu, wschodnią ścianę kościoła.
Mamy świadomość, że to jest kościół, który zawiera w sobie wewnątrz zabytki, ołtarz norbertański i inne, pieta Matki Bożej, tak więc i chrzcielnica, która tam stoi, były to wszystko odnawiane w latach osiemdziesiątych i kościół też przechodził taką renowację wewnątrz, szczególnie widać to w środku, jak teraz wygląda, ale niestety dalej potrzeby są wielkie, by rzeczywiście ten kościół odzyskał taką świetność. Dotyczy to oczywiście dachu i więźby dachowej, która domaga się wymiany i konserwacji.
Za pozyskane środki odbędzie się kompleksowa rewitalizacja najstarszej części kościoła. Prace obejmą elewację północną i południową prezbiterium. Rozpoczną się w przyszłym roku. W Drobinie na ulicy Kryskich trwają prace związane z budową kanalizacji. Jak podkreślają mieszkańcy, czekali długo, a to ważne zadanie.
Te rano to się ruszyło, widzę, że się ruszyło, także nie tego. Będzie łatwiej, no.
Inwestycja wodno-kanalizacyjna to szansa na nasz rozwój, mówi burmistrz Drobina.
Inwestycja, która daje możliwość podłączenia się posesji, na których powstają nowe zabudowania, pod sieć wodociągową i kanalizacyjną, czyli pod tak zwaną tą in-, infrastrukturę podziemną, która jest niezwykle, niezwykle istotna. Daje możliwość dalszego rozwoju miasta i gminy. Poprzez to właśnie, jak powiedziałem wcześniej, mieszkańcy właśnie szybciej wykupują te działki.
Inwestycja kosztować będzie ponad trzysta tysięcy złotych. Prace powinny zakończyć się we wrześniu.
Kolejny sprzęt trafił do Drobina. Spółka inwestycyjno-mieszkaniowa wzbogaciła się między innymi o ciągnik, pług czy przyczepy. To ważne dla nas zakupy, zaznacza burmistrz Krzysztof Wielec.
No ja się bardzo cieszę, bo otrzymaliśmy bardzo, bardzo poważne wsparcie finansowe. To jest w wysokości osiemdziesiąt pięć procent wartości inwestycji. To był koszt ponad trzy miliony złotych. Zakup tego sprzętu, bo jak Państwo widzicie, tego sprzętu jest, jest sporo i będzie bardzo nam potrzebny. Także nie żałuję, oczywiście jak najbardziej pożądany wydatek z przeznaczeniem na cele publiczne.
Część sprzętu już pracuje, część czeka na chociażby śnieg. Lista zakupionego sprzętu jest bardzo długa.
Ciągnik, dwie przyczepy, pług do odśnieżania, zamiatarka do asfaltu, dwa samochody do odbioru odpadów komunalnych i dodatkowo dwa samochody osobowe.
Jak zapewnia burmistrz, w planach jest dalszy rozwój i inwestycje, dzięki którym spółka będzie mogła jeszcze sprawniej realizować swoje zadania.